Siemanko, Dyszka z tej strony, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na mecz Borussia FC Barcelona, która ma przewagi 4 bramek, ale dopóki mecz się nie skończy, drugi, no to nie mamy pewności, kto przejdzie do kolejnej fazy Ligi Mistrzów. No ale myślę, że Barcelona spokojnie to obroni, tą przewagę, a my zrobimy pojedynek właśnie Borussii z... <laughs> O kurczę, złoty Messi. Borussii z Barceloną. Na podstawie będziemy trafiać tutaj niemieckie oraz hiszpańskie karty z saszetek. No i tutaj karta Unbeatable Messiego oraz Bellinghama na kolorze purpurowym. Więc na razie tego Messiego tutaj położę <laughs> elegancko. Mamy też Williamsa, Hiszpania z Holo Giant oraz Holo Giant mamy Fodena. Te dwie karty oczywiście nie uczestniczą w pojedynku. Szukamy kart niemieckich i hiszpańskich. Niemiecka karta to bramka dla Borussii, hiszpańska to jest gol dla Barcelony. 6 saszetek, zapraszam i lecimy. Zostawcie suba, łapeczkę w górę. Jutro kolejne mecze, a my tu już mamy zwiastun Bayernu, czyli Sané i Gnabry. Alexander Arnold, Sané, tutaj mamy, a właśnie, czekajcie, bo to, dobra, to jest niemiecka drużyna, ale to się nie liczy, musi być właśnie <laughs> tak jak teraz 1-0 dla Hiszpanii, Morata, czyli dla Barcelony, Olise, Bayern, gdyby to był Bayern, no to wtedy wiadomo, żeby był gol. Ronaldo i jest Almada. Pięknie Barcelona prowadzi już z Borussią 1-0. Następnie mamy Brozowicza i Otavio i Kimmich. Proszę bardzo, mamy remis 1-1. Może to zrobimy w ten sposób, że to tak właśnie. I Kovacic, proszę bardzo, na winnerze i Endrick na Future Star. Grealish, Bernardo Silva, Luis Diaz i Doku. Ok, 1-1. W drugim meczu, gdzie Barcelona ma już wynik 5-1. No i zaczynamy kolejną saszetkę, gdzie mamy Kin, następnie, o kurczę, Havertz i mamy już 2-1 dla Borussii. Endrick Real Madryt, 3-1 dla Borussii. Co tu się dzieje? Cristiano Ronaldo na masterclassie, bardzo fajnie, ale on nie uczestniczy. Camavinga, Francja Electric Camavinga, bardzo superancko. Max Power, Courtois, oraz Kevin De Bruyne na winnerze. Czy Borussia zrobi dużego comebacka? No zaraz się przekonamy, jeszcze trzy saszetki. Jeżeli tu żaden Hiszpan nie wleci, no to Barcelona może odpaść, przynajmniej w mojej grze. Electric, proszę bardzo, Francja, mamy Włochy, Bellingham, Anglia, kolejny Unbeatable, teraz biały, Mane, Luis, Rodrigo i ktoś tam z Manchesteru już nie ma czasu. 3-1, druga połowa, ale jest i Pedri, bramka kontaktowa na 3-2 dla Borussii. Winner Davis, Max Power, Romero, Messi na masterclassie elegancko, Elliot, Simon, Füllkrug, Talisca. I ostatnia saszetka. Uwaga, Borussia wygrywa u siebie z Barceloną 3-2, ale w całkowitym meczu przegrywa. I uwaga, Max Power, Anglia, Francja, <laughs> Argentyna, no i takim, nie, Gnabry i uwaga, 4-2 wygrywa Hiszpania, raczej Niemcy, ale Hiszpania strzela jeszcze jednego, Ferran Torres i Barcelona przegrywa na Borussii, w Borussii 4-3, jednakże wygrywa 7-4 ogólnie w całym dwumeczu. No i to był cały pojedynek, a ja szukam właśnie za chwileczkę nowych kart do mojego albumu, który już jest w 97% uzupełniony. A tu jeszcze na koniec sprawdzamy tego Messiego, który chyba ma lekko uwalony, kolokwialnie mówiąc, róg. No niestety pakowanie tych kart właśnie do takiego czegoś powoduje, że rogi są no niestety no, uszkodzone, a szkoda, bo naprawdę karta bardzo fajna, to już jest chyba drugi złoty Messi. No i tutaj mamy Bellinghama na takiej purpurowym. No nie ma tragedii, no ale jak sami widzicie, ten róg jest tutaj uszkodzony, ale karta myślę, że taki czak będzie fajną ozdobą w albumie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!